Siema, z tej strony Pan Mateuszek TV. Witajcie w kolejnym odcinku z naszej wspaniałej serii z Farminga 2013. Od poprzedniego odcinka minęło trochę czasu. Ten czas zdążyły zboża urosnąć. Jak się domyślacie, w dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się żniwami. Tak jest. Mam tutaj przygotowany bizona. Jak widzicie, pola za farmą mam już skoszone. I ogólnie nagrywałem z tego odcinek. Miałem go normalnie zmontowany, wszystko zrobione. Ale niestety nie mogłem go przesłać na YouTube, nie wiem czemu. I muszę nagrywać od nowa. Także tak to wygląda. I widły znowu się ogólnie przemieściły, one stały tutaj i powinny tutaj stać. Otworzymy sobie bramę i wyjedziemy bizonem. Ogólnie tak to wygląda mój bizon. No jak widzicie, jego stan wizualny nie jest najlepszy, ale swoją robotę w polu robi i to jest najważniejsze, słuchajcie. Tutaj zamknę klapę, bo urwał mi się tutaj ten pasek. Musiałem wymieniać, jechać do Agromy, która znajduje się tam. No i co by tu powiedzieć? Uruchamiamy sobie bizona. Przed wyjazdem w pole go zatankujemy, bo mamy tylko 29 litrów. Także co, bizon się już tankuje. Trochę tam do niego wchodzi tej ropy. Mam dosyć duży zbiornik. Jak widzicie, 200 litrów wchodzi. Powolutku jedyneczką sobie wyjedziemy, żeby o nic nie zahaczyć. I cyk dwójeczka. I trójeczka.
No więc tak, żeby uruchomić bizona, musimy najpierw opuścić header. Następnie musimy dać mu mocną wpizdę. Po czym włączamy buckarnię i header. Jak widzicie, motowidła skręcą się stanowczo za wolno. Dlatego musimy je przyspieszyć za pomocą numerycznego 9. O, teraz będą miały one chyba optymalną prędkość do jazdy. Podniesiemy trochę sobie header. Znaczy się motowidła. Aha, no i musimy jeszcze wyłączyć sieczkarnię. Bo ten bizon, mimo że on nie ma sieczkarni, to ta sieczkarnia się o tak włącza. Ona chyba jest wyłączona teraz. Nie wiem. Zobaczymy. Jest włączona czy nie? Nie. Czekajcie, do tego chyba trzeba kombajn wyłączyć. O, tak jest. Paski zniknęły, to znaczy, że sieczkarnia jest wyłączona. Także to z powrotem pizda, K i B. Usiądziemy sobie, bo tutaj ten drążek trochę przeszkadza od tego daszku. Tak jest, słoma ładnie leci teraz. Trochę szerokie te pokosy słomy się robią, ale nic na to nie poradzę. Będzie to ciężko pracować, ale cóż.
Mamy trochę za wysoko motowidła, obniżymy je sobie. O, teraz są dobrze chyba. Dosyć zrywny jest ten bizon. Tutaj trzeba powolutku na jedynce albo dwójeczką. A ja zapominam, że to nie jest Farming 19 i wciskam W cały czas. Jak widzicie, bardzo pięknie ten bizon wygląda. Czuć polski klimat, jak się bizonem kosi. Fajnie jest to, że możemy sobie myszką regulować header. Możemy sobie tak podnieść, możemy sobie go do ziemi trochę dać. Fajne to jest. Bo jak na przykład kosimy rzepak, to header się w realu trochę wyżej podnosi w rzepaku niż na przykład w pszenicy. Bo w pszenicy się niżej podnosi, żeby więcej słomy uzyskać. Chyba ostatni przejazd albo przedostatni. Jednak przedostatni. Nie damy rady wziąć tego na jeden raz. Został nam taki mały pasek, jak widzicie. Ogólnie co, ja tutaj nie mam za bardzo co zamówić, no. Możecie mi pisać jakieś pytania pod tym odcinkiem, na które bym się wypowiadał w następnym odcinku. Bo tutaj nie mam za bardzo co komentować, no. Co ja tutaj mogę komentować? Patrzcie, jak to ładnie wciąga i w ogóle takie tam, no. Bez przesady.
Naprawdę nie mam co mówić. Dlatego ja trochę cicho siedzę na tych odcinkach, trochę przymulam, ale... Zadawajcie jakieś pytania mi pod tym odcinkiem, to będę w następnym odcinku więcej trochę gadał. Także co, sypnęło nam 2109 litrów, czyli 75% mamy w zbiorniku. Nie jest najgorzej jak z takiego małego pola. Rozłożymy sobie rurę i podjedziemy 40 wysypać. Wziąłem 40 to przyczep, bo w ostatnie żniwa 30 latała z przyczepami, to teraz niech sobie 40 trochę polata. I cyk, piąteczka! Kocham ten dźwięk przełączania z czwórki na piątkę w tych 40 i 60. To jest coś pięknego. Aha, no i ten bizon albo ta przyczepa, one mają taki błąd, że można tylko sypać na krawędzi. Zaraz wam pokażę, o co chodzi.
Chodzi mi o to, że nie możemy na środku przyczepy sypać. O, jak widzicie, możemy tylko na krawędziach sypać. To trzeba naprawdę bardzo dobrze podjechać, żeby sypać. O, i teraz się sypie. Miałem, jak widzicie, trochę pszenicy na przyczepie. Nie wysypywałem tego, bo powinno się zmieścić wszystko. Przyspieszymy trochę sypanie, albo nie, bo zaraz się kończy. Nie opłaca się. No i co, słuchajcie, w tym odcinku to będzie chyba na tyle. Odcinek trwa już ponad 10 minut, z tego co ja widzę. Za długiego też nie chcę robić, bo one się długo przesyłają, bardzo długo z moim internetem. Znaczy się, ja internetu najsłabszego nie mam, ale nie mam też najmocniejszego. No i tak to jest. Trochę długo się te filmy przesyłają. Także ja tutaj zakończę odcinek. Na razie, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Pa, pa.